No, witajcie. Dzisiaj mamy dalszy ciąg zmagań z C-Maxem serwisowanym tutaj. Ogólnie rzecz biorąc, silnik jest praktycznie poskładany. Zostało mi jeszcze rozebrać sprzęgło, ale to już po niedzieli, i zrobić sprzęgiełko i wymienić wąż paliwa, które mam zamówione. Silnik dostał tunel chłodzący na życzenie kolegi. Został zamontowany. Wszystko zostało wyczyszczone. Można powiedzieć, że świeci się jak nie powiem co. Także myślę, że kolega, kolega napędu, napędu nie pozna. Jedyne co, by, co ja bym tu jeszcze zrobił, to bym wymienił ramę. Wymieniłbym ramę, dlatego że ta rama jest lekko przekoszona. Ktoś tutaj, kto wcześniej latał, można powiedzieć, że gdzieś przyziemił delikatnie. Jest, jest ta rama skrzywiona. Tutaj nawet była spawana. I to jest taka rzecz, którą osobiście, jakby to był mój napęd, ramę by dostał nową. Może kolega się zdecyduje na ramę. To ramę też wymienimy. Nawet yy, te ćwiartki kosza nie do końca tutaj pasują. Yy, trzeba dosyć mocno to wciskać, bo to jest tutaj, to jest tutaj przekoszone. Wyprostować tego raczej się nie da, także, także na razie silnik będzie miał zrobiony, a, a z koszem, no to jak podejmie decyzję, to damy mu nowy kosz, jak trochę może polata. Także jak będę robił ze sprzęgłem, to zdam relację, a tak ogólnie napędzik jest cały wyczyszczony, wybłyszczony, także myślę, że koledze się spodoba. Także pozdrowionka dla wszystkich, trzymajcie się, hej.